Siema, z tej strony Gacek i dziś pogramy sobie w T F A. Już prawie klasycznie yy, Heavym. Mm, no i tak, gra ze mną mój brat, ale nie gada. Przed chwilą dostał prezent. Yy, tak bardzo. Przeteleportowaliśmy się jakimś tutaj teleportem. O, i mamy pierwszą asystę. Luzik. Dobry początek. I wchodzimy do akcji. E, jest to mapa C P L, trzeba przejmować te. No, jak to się nazywa? E, no, cele? Nie. E, no wiecie co. Na pewno wiecie, wypadło mi. Mm. O, tutaj mamy medyka, którego zabiliśmy i to dosyć ekspresowo. Tak pusto tu. Dobra, kill za kill. Nie jest źle. No ale tak, ostatnio w ogóle... O, Scout nam przejmuje bazę. Nie fajnie. Eee... Ostatnio napisaliście, napisaliście mi aż cztery pytania, za co jestem w sumie wdzięczny. I teraz tak, pierwsze to jest... Jaka jest twoja ulubiona gra? Tak, nie mam jakiejś jednej ulubionej. Eee... O, już musimy defować nasz ostatni punkt. Mam kilka takich swoich dobrych gier, z którymi dużo grałem. Na przykład strzelanka to T F, Team Fortress. O, e, no, w Team Fortressa dużo grałem. E, z R P G. Mało gram R P G, ale tak najbardziej to Fallout. Fallout trójka. Taki, tak po prostu. Dla mnie najlepszy. Yy, z MOBA to LOL. To tak jakoś. No zresztą sami widzicie po moich filmach. I ogólnie lubię też gry strategiczne. Na przykład ee, no, jak to Stalingrad, czy ee, właśnie ten Crusader Kings dwa. To właśnie takie. Coś w tym stylu. Eee, o, inżynier. Tak dosyć cicho tutaj. A, powinienem niszczyć działko.
A ja niszczę inżyniera. Dobra. Ło, coś mnie atakuje? Jemy sobie kanapkę. Teraz tak. Drugie pytanie było, e, czy nagrasz, czy nagrasz kiedyś z kimś odcinek? E, teraz gram z moim bratem, tylko że no, nie gada. Ale wcześniej też w Lola grałem z kolegami czy coś. Także, ale jeśli ktoś chce ze mną zagrać, to bardzo chętnie pogram. No, tylko mi napiszcie. O, wygraliśmy lol. Głupi demoman. A, zabity. Ło, zabiłem mojego brata, który się nazywa Kulka. Jak fajnie. I nam się zmienia mapa. E, to znowu ja, znowu grubasem. E, ale na innej mapie. Na mapie Yukon, której totalnie nie kojarzę. Więc będzie fajnie. Tak bardzo. Chodźmy sobie mostem. Czemu by nie? Totalnie nie rozpoznaję tej mapy. No ale chodźmy. Dum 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 dum. Tu mamy kolejny most. Jestem ciekawy, gdzie jest ten środkowy punkt. Już przejmujemy. Tutaj poszedłem gdzieś boczną drogą, widzę. A tu jest ten środkowy, okej. Okay. Mapa mostowa. Pełno mostów. Spy, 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 spy. Zabity. Dobra. Odejdź, odejdź, odejdź. Uuu, jakie wejście. Dobra, ale się palimy, trzeba szybko zjeść kanapkę. Przyjmuje nam punkt. Ło! Fuck. Aaaa! Strzelił na snajper. Jemy znowu kanapkę. Nie mam pojęcia, gdzie jest, nie widać. O, teraz tak. No, znowu ten snajper gdzieś tu jest. Gdzieś tu jest.
Hom. Dobra, niszczymy. A, zniszczone działko. Dobra. Dobry początek. No, jakaś kaczka była, nie mam pojęcia, o co chodzi. Przy ciele yy, snajpera. Idziemy sobie. Ciekawe, co dalej. Dobra. Zebraliśmy kaczkę. Wow. No niestety nas pokonali, ale już sześć zabójstw. Dobrze jest. Teraz tak, trzecim pytaniem było: jaki mam komputer i w co nim mam? Mam Asusa trzyletniego. Dokładnie w lutym będzie trzeci rocznik. Ło! Tak bardzo. E, ale mam Intel Core i trzy, cztery giga ramu, e, no i piętnaście i pół cala. piętnaście przecinek sześć dokładnie. Dobra, ale idźmy dalej. Mm, tak właśnie. Się trochę tutaj nachodzimy. Wow. Celność moich strzałów jest jak jeden do stu. Umieraj! Wow. Ła. Ła, dobrze jest! Głupi, głupi żołnierz. Znowu ten sam. O, co, co, co się stało? O, mamy nowy przedmiot. Wejście smoka. Spoko. Jestem na tak. Dobra, idziemy dalej. W którą stronę? Chyba w tą? Nie, w tą. Dobra. To jest jakiś spy? Dobra, już nie mam pojęcia, w którą stronę. Pójdźmy sobie za Pyrosem. No, trzeba uważać na spajów. Tak bardzo. Dobra, idziemy dalej. Coś tutaj jest.
Ło. Co by w ogóle Spy? Lol. Ajajajajajajaj. Dobra. Jemy sobie kanapkę. A i mój brat gra medykiem. Tak bardzo. Ło! Zabił nas Demoman. No cóż. Pełno kaczuszek. W Halloween też były kaczuszki. Kaczuszki. Dobra. E, ogólnie czwarte i ostatnie pytanie to... E, kiedy kolega pokaże kolejne sztuczki z nożami? To był jeden taki film, gdzie właśnie kolega pokazywał sztuczki. No nie wiem. E, serio, nie wiem kiedy. I czy w ogóle. E, zależy, czy się zbierzemy i czy będziecie chcieli. Tak większą ilością osób. Tak bardzo. No i oczywiście zależy od tego, czy się nauczył nowych. No bo te same, no to tak trochę słabo pokazywać sztuczki. Dobra, idziemy dalej. I... O, słyszałem spaja. Albo mi się przywidziało. Marek odpala i tego, ulta właśnie. E, mój brat gra za moimi plecami, więc mogę pogadać. O, fuck. Ile tu działek? Trzy działka. Nie ma szans. Już zdobyliśmy ten punkt lol. Ale niestety nam oddobę, oddobędą. Tak bardzo. Mm, dobra. Idziemy dalej. Jeszcze dziewięć minut. W sumie non stop się dodaje. Czy to nie jest spy? Nie. W którą stronę tu iść? Kaczuszka! Prezent! Jej, jeszcze jest za dużo ich. Umieraj. No ło, dominujemy kogoś. Dobra, trzeba się wycofać. A, masz kanapkę? Umrzyj! Jak tu uciekł? Dobra, umarł. Wow, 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 wow. Nie mam niczego. Mało amunicji, mało życia. Fuck.
Dobra, trzeba uciekać. Dobra. Jakaś ammo. No w sumie nie potrzebujesz. No, ale to była dobra akcja. Prezent. Oj, nie wiem, czy ja to przeżyję. A nawet przeżyłem, lol. Umrzyj. O, ta moc niezniszczalności. Dobra. Idziemy. Przejmujemy. Nie ma spajów. Ale jest pełno działek, więc nie będzie tak prosto. A. O, dominuje kogoś. No i po grubasie. A, nie mam amunicji, dobra, już mam. A, no i nie mam medyka swojego. Fuck. Zapomniałem. Dobra, odradzamy się. I zaraz pójdziemy dalej. Także no, piszcie kolejne swoje pytania. Yy, albo w ogóle odpisujcie i co myślicie na moje odpowiedzi czy coś. Albo wypowiedzcie się swoje własne zdanie. O, spy. I tak, plącze mi się <laughs> język tak bardzo. Kupi spy? No nie... O, dobra. Zabity. No tutaj będzie ciężko. Dobra. Dobra. Medyk, lecz mnie. Fuck. Głupi spy. Tak bardzo. A jak wam minęły święta, tak poza tym? Nie wiem, nakręcam to w sobotę. Dzień po świętach. Bo minęły dobrze. Powiedzmy, że były spokojne. No w ogóle <laughs> koło mojego domu jest taka stajnia. I w ogóle cały kompleks stajni. I ktoś ją podpalił wczoraj. Ja nie wiem, jak tak można, ale no cóż. Znaczy może samo zapłon, ale w zimę, kiedy padał deszcz. Ciekawe.
Dobra, idziemy powoli. Ubercharge niestety za... dopiero za trzydzieści sekund. Ale sześćdziesiąt procent, czterdzieści procent. O, tu już nic nie ma. Ok. Spoko. Ła! Fuck. Ale tutaj pułapkę przygotowali. Ale nadal staty na plusie i to tak ostro. Jesteś, jestem pierwszy. W tej, tej. W tabeli. Dobra. Idziemy dalej. No i tutaj nam przejmują. I przejęli. Giń! Tak bardzo tu zaraz Spy wyjdzie. Umieraj! Dobrze. Mam nadzieję, że nie miał dzwonu zmarłego. Miał dzwon zmarłego. Ile to jest ich? Potrzebne, potrzebne nam pyro na tych spajów. O, gdzie ty, Marek, jesteś? Tutaj. Masz. Ło! Głupek ma dzwon zmarłego. Tak bardzo. Gdzie są te głupie spaje? Dobra, kanapka mi się już wróciła. Tutaj działko postawili, lol. Dobra, zniszczyliśmy działko. O, o, o. Fuck. Głupi spy, dobra, jest za pyro. Myślę, że czas zmienić e, moją postać na pyrosa. Na te głupie spaje. Myślę, że to dobry pomysł. O, odcinek już będzie długo trwał. Tak chyba pierwszy taki dłuższy. No ale czemu nie? Jak się dobrze gra, to szybko mina czas. I tak, wszystko mam kuriozum. Jak tak mi się, no, trafiło. Ło. No, przejęliśmy. Bardzo okej. Daję okejkę. Jestem szybszy od grubasa i od żołnierza.
Trzeba tutaj wszystko podpalać. Oj, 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 oj. No te spaje są złe. Jednym słowem po prostu. Wow, wow, wow. On dokonuje odwetu. Co za szajs. Smuteczek. Ale dostaliśmy przynajmniej tą asystę. Tak bardzo. Dobra, idziemy dalej. O! Kogo my tu mamy? No. A gdzieś tu Spy powinien być? Gdzieś powinien być. Tylko gdzie on jest? O. A, zabiłem. Tylko ten iluminator mnie zabił też. Taki smuteczek. Ło, taki spy. Rewelacyjny spy. Co on tu zrobi? Nic. Także tego. Idziemy dalej. Mm, dalej się tak zastopowałem mój komentarz. Się przejąłem grą tak bardzo. Dobra, zabiliśmy działko. Czy to jest spy? Umrzyj!
Time has been added.
Tutaj wspaniale nam poszło. Spy i Pyro. Tacy przyjaciele. Jak on mnie może dominować? Fuck, źle odbiłem e, pocisk jego.
Alert. Our control point is being captured.
Ale w sumie widać, że ta gra ma się trwać nieskończoność. Więc w sumie i tak jest długo, więc my już kończymy tym optymistycznym akcentem.